Witaj! To wideo przedstawia jedną z atrakcji północnej Tajlandii, zlokalizowaną w prowincji Lampang. Jest to Park Narodowy Chae Son, położony około 75 km na północ od miasta Lampang. Jesteśmy właśnie w drodze i niebawem trafimy do tego pięknego miejsca. Znajdujemy się teraz na parkingu po wcześniejszym zakupie biletu. Koszt to 200 baht za osobę dorosłą, to ponad 22 zł, 100 baht, ponad 11 zł płaci się za bilet dla dziecka i kierujemy się dalej. Park Chae Son zajmuje powierzchnię prawie 792 km2 i jest to w większości górzysty obszar leśny. Góry parku są częścią pasma Khun Tam, a najwyższe szczyty mają tutaj około 2000 metrów wysokości. Chae Son ze względu na widowiskowy krajobraz jest popularną atrakcją turystyczną. Wizyta tutaj to możliwość zobaczenia m.in. gorących źródeł, wodospadów czy jaskiń. Są też punkty widokowe. Popularne czynności, które można wykonywać w parku, to chociażby kąpiele w ciepłych wodach dostarczanych przez gorące źródła, na zewnątrz lub w pomieszczeniach, w specjalnych chatkach, które można wynająć za niewielką opłatą. Mieliśmy okazję zamoczyć nogi w ciepłych źródełkach i jest to bardzo przyjemne uczucie. Poza tym można skusić się na przykład na masaż. Kolejną atrakcją jest możliwość zorganizowania sobie pikniku. Do gorących źródeł, których temperatura może wynosić nawet do 70 stopni Celsjusza, ludzie chętnie wkładają koszyczki z jajkami, które przez jakiś czas się tam gotują. Koszyczek wkłada się i wyjmuje z pomocą specjalnego kijka, żeby się nie poparzyć. Jest to dozwolone i jajka można przywieźć ze sobą lub kupić po drodze. Są specjalne stoiska z jajkami. Skorzystaliśmy z tej możliwości, rozkoszując się pysznym posiłkiem. Tym bardziej, że w parku jest sporo miejsc przeznaczonych właśnie do tego celu. Dla grotołazów są z kolei jaskinie, jak na przykład Phangam o długości 1,5 km. Dla osób lubiących wędrówki są szlaki turystyczne, bliższe i dalsze. Niektóre z nich wymagają obecności przewodnika. Poza tym wizyta w Chae Son to także możliwość do podziwiania krajobrazu. Góry, źródła i roślinność robią wrażenie. Można zaplanować sobie też dłuższy wyjazd i skorzystać z kempingu, rozstawiając własny namiot czy z zakwaterowania, chociaż ceny za pokoje są dość spore. Na przykład trzyosobowa sypialnia to koszt 2700 baht, 300 zł za noc. Do tego jest restauracja, kawiarnia oraz stoiska z jedzeniem i przekąskami. Park otwarty jest w godzinach od 7 do 18. Najlepiej wybrać się tam w porze suchej, od listopada do lutego, żeby uniknąć intensywnych opadów deszczu.
Dojechać do parku można własnym lub publicznym transportem z Lampang, 75 km na północ, i Chiang Mai, około 90 km na wschód. Na koniec jeszcze kilka widoków parku i do zobaczenia w kolejnym wideo.